Siemanko, z tej strony PizzaExplorator. Dzisiaj szybki teścik chipsów z Dino, które dostałem, oraz sosików. Chipsy może trochę ostrzejsze niż lejsy. A, ciężko do tej kamery. Skalę ostrości damy do 10 i ocenię po chwileczce. Zobaczymy, czy się coś wkręci. Lekko czuć taką ostrość na języku, trochę język szczypie. No, trochę więcej śliny się zbiera, ale nie ma tragedii. Jest zjadliwie. W skali na 10 dam 6. Coś takiego przed nami. Tu już mamy 4 płomyki. Czekamy chwileczkę jeszcze. Wydaje mi się, że ten jest słabszy trochę, mimo że ma więcej płomyków. To ten z trzema płomykami trochę mocniejszy. Więc tutaj daję ocenę 5. Teraz czas na Ghosta. 5 płomyczków. Ale się polało. Nie ma tragedii, ale poczekamy jeszcze chwileczkę. No reaction. Ale dam mu 6,5. Trochę taki mocniej tabasco wyczuwalne. Nie wiem, czy kojarzycie Tabasco Scorpion. Porównałbym do takiego poziomu to mniej więcej. To wszystko. Pozdro.